No ale jaka żółta, czysto trafił w piłkę. Panie sędzio, trafił mnie. Obrońca, żółtą kartkę dostajesz. Ty, on się chyba na mózgi pozamieniał z osłem. O nie. No jak w tej sytuacji możesz dawać mu kartkę? Czysto wybił piłkę. Panie trenerze, żółta kartka, bardzo blisko czerwonej. Nie no. Piłkarskie jaja. Trener, wystarczy, bo nas wszystkich zaraz powyrzuca z boiska. Ej, zawodnik, pilnuj się, co mówisz. Buuu, sędzia. No i elegancko, są kłótnie. Gramy. Bramkarz, Rafał. Kończ to. Rafał, to trzeba wykorzystać, wracaj do obrony. Kurde. Dawać, grać panowie. Ale to zwaliłeś, ale już wiem, dlaczego jesteś obrońcą. I to jeszcze kiepskim. Pamiętaj, masz już żółtą, masz już żółtą. Nie fauluj! Patrz na piłkę, patrz na piłkę! Nie daj, nie daj! Tragedia. Wiedziałem, że z tą żółtą kartką spękasz. Sędzia już sobie przecież ustawił mecz tą kartką. Na lewej stronie jest teraz autostrada. Chyba że zmianę robimy.